Halo, meldujemy się ze stadionu w Barcelonie, który dzisiaj będzie obiektem piłkarskiego widowiska, może nawet piłkarskiej uczty. A o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa Tomasz Smokowski. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Fantastyczna interwencja, pewnie to wybronił. Znakomicie teraz w odbiorze i co? Co zrobi z piłką? A oto już skład Barcelony na to spotkanie. Wojciech Szczęsny w bramce, Pedri oraz Dani Olmo zagrają w środku pola. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski.
Ale mamy zagrożenie bramki.
I dalej groźnie. Tak, bramka! No ale to było nieuniknione, to była formalność. Gramy. Barcelona z bramką straty. I przy piłce Malcolm. Co zrobi w tej sytuacji? Broni, ale piłka w grze. Nic z tej akcji jednak nie będzie. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Mitrowicz. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Malcolm. Ładne minięcie. Kolejna przeszkoda pokonana. Okazja teraz. Tak! Przeciwny zespół się gubi. Trzeba było go punktować. Podwojenie przewagi.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Jednak trochę za ostra ta interwencja. Minął teraz ładnie.
Nieudanie teraz. Strata. I przy piłce Malcolm. Czy zdoła strzelić? Nie ma gola! Świetna interwencja! Robert Lewandowski. Barcelona wznowi z rzutu wolnego. Zabrakło precyzji w tym podaniu Lewandowskiego. Traci piłkę. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Ale ten obiecujący atak kończy się stratą. To może być gol! Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego.
A przecież można było chwilę zaczekać, aż wróci na dobrą pozycję. Chyba zabrakło koncentracji.
Ponownie tracą piłkę gracze Barcelony. Wspaniały popis umiejętności. I teraz dobra okazja do kontry. Dobra, spokojna interwencja. Na jedenasty metr z rogu. Zbyt krótko teraz wybił piłkę. Ale na razie nic z tego nie będzie. Uwolnił się spod krycia. Okazja! To jeszcze nie koniec. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Gol! Oj, czy na pewno w bramce znalazła się odpowiednia osoba?
Przyjrzyjmy się raz jeszcze tej bramce, choć i bez powtórki wszystko było widać jak na dłoni. Fatalna interwencja, trudno to inaczej nazwać. Nie można tak wypluwać przed siebie piłki, bo trudno się spodziewać, żeby ktoś tego nie wykorzystał.
Czy strzeli? To bitka i gol! Pierwszy Halo, meldujemy się ze stadionu w Barcelonie, który dzisiaj będzie obiektem piłkarskiego widowiska, może nawet piłkarskiej uczty. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Obie drużyny powinny sprostać dziś wym... No, Dani Olmo, czy strzeli? Gol, proszę Państwa! No i rozwiązał nam się worek z bramkami.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Yamal.
I blok w odpowiednim momencie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Może strzelać, uwaga! Ale urwał! Szkoda, że zabrakło szczypty celności. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Rafinha. Źle Barcelona, tracą piłkę. Piłka do Daniela Olmo. Lewandowski, będzie groźnie. O, wspaniałe wykończenie teraz, proszę Państwa. Z takiej odległości.